W przypadku jakiegokolwiek działania kogokolwiek, ja nie wiem kogo.
Wycięli tysiące drzew bez poinformowania o tym okolicznych mieszkańców, bez konsultacji z nimi i bez stosownego zezwolenia od Urzędu Miasta. Teraz teren za centrum handlowym M1 to po prostu pole, a był tu las.
To jest tutaj po prostu radosna twórczość inwestora, który sobie po prostu zrobił teren bez jakiejkolwiek zgody.
Drzewa, głównie brzozy, w sierpniu i wrześniu na obszarze około 15 hektarów wycięła spółka Wielkopolski Rynek Hurtowy MRS, która jest właścicielem tego terenu. Z tego, jak teraz wygląda ta okolica, najbardziej niezadowoleni są mieszkańcy ulicy Kłońskiej.
Po tej wycince jakość naszego życia się zmieniła, ponieważ my słyszymy bezpośredni hałas, który robią przejeżdżające tramwaje, a tych tramwajów jest ponad 80, które po prostu zjeżdżają systematycznie do zajezdni.
Mieszkańcy mają żal do Urzędu Miasta, że nie zostali poinformowani o wycince. Urząd jednak nie mógł nikogo poinformować, bo sam o niczym nie wiedział.
Pewne jest, że nikt nie występował o wydanie zezwolenia.
Teraz urzędnicy sprawdzają, ile drzew mogło zostać wyciętych nielegalnie.
Będziemy wyjaśniać, w jakim wieku były te drzewa, co z kolei nam pozwoli odpowiedzieć na pytanie, czy ich usunięcie wymagało zezwolenia. W tym celu będzie na pewno zlecona ekspertyza.
Zgodnie z prawem, bez zezwolenia wycinać można drzewa młodsze niż 10 lat. Na wycinkę pozostałych trzeba pozwolenie uzyskać. Urzędnicy dokonali już pierwszej wizji w terenie.
Myślę, że większość była poniżej lat 10.
8, 9, 10, 11, 12.
Innego zdania jest Lesław Rachwał, działacz społeczny z Rataj i dendrolog.
Z całą pewnością około 90% tych drzew jest w wieku przekraczającym 10 lat.
Lesław Rachwał już we wrześniu zaczął zbierać próbki z wyciętych drzew. W imieniu Stowarzyszenia My Poznaniacy zebrane dowody przekazał Urzędowi Miasta.
Jest to 12-13 lat. Niektóre drzewa osiągnęły nawet wiek 20 lat. Jedyną osobą odpowiedzialną za taki stan rzeczy jest właściciel lub władający tym terenem.
Z firmą MRS nie udało nam się skontaktować, jednak od mieszkańców ulicy Kłońskiej dowiedzieliśmy się, że już na początku ubiegłej dekady chciała wybudować tu hurtownię mięsa, ryb i sera. Wtedy też po raz pierwszy dokonano wycinki, ale do budowy nie doszło, bo ci sami mieszkańcy, nie godząc się na powstanie hurtowni, oddali sprawę do samorządowego kolegium odwoławczego.
Miało przejeżdżać przez dobę około 2000 samochodów i to głównie dużych samochodów.
W 2007 roku SKO stwierdziło, że układ drogowy rzeczywiście nie jest dostosowany do utworzenia tutaj tego typu obiektu. Kolegium uchyliło wydane przez prezydenta warunki zabudowy. Od tamtego czasu nic w sprawie się nie działo, aż do tegorocznej wycinki.
My czujemy się jak jakiś, nie wiem, no, ludzie, którzy mieszkają, mają płacić podatki, ale miasto absolutnie ich nie chroni.
Do sprawy będziemy jeszcze powracać w kolejnych wydaniach Aktualności Ratajskich. Jeśli chodzi o karę za jedno nielegalnie wycięte drzewo, to grozi za to grzywna do 10 tysięcy złotych.